Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Święty Michale, módl się za nami. Święty Gabrielu, módl się za nami. Święty Rafale, módl się za nami. Wszyscy święci aniołowi, archaniołowie, módlcie się za nami. Wszystkie święte duchy niebieskie, módlcie się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Wszyscy święci patriarchowie i prorocy, módlcie się za nami. Święty Piotrze, módl się za nami. Święty Pawle, módl się za nami. Święty Andrzeju, módl się za nami. Święty Janie, módl się za nami. Święty Tomaszu, módl się za nami. Święty Jakubie, módl się za nami. Święty Filipie, módl się za nami. Święty Bartłomieju, módl się za nami. Święty Mateuszu, módl się za nami. Święty Szymonie, módl się za nami. Święty Tadeuszu, módl się za nami. Święty Macieju, módl się za nami. Święty Barnabo, módl się za nami. Święty Łukaszu, módl się za nami. Święty Marku, módl się za nami. Wszyscy święci apostołowie i ewangeliści, módlcie się za nami. Wszyscy święci uczniowie pańscy, módlcie się za nami. Wszyscy święci niewinni młodziankowie, módlcie się za nami.
Święty Szczepanie, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, módl się za nami. Święty Wincenty, módl się za nami. Święty Wojciechu, módl się za nami. Święty Stanisławie, módl się za nami. Święty Fabianie i Sebastianie, módlcie się za nami. Święty Janie i Pawle, módlcie się za nami. Święty Kosmo i Damianie, módlcie się za nami. Święty Gerwazy i Protazy, módlcie się za nami. Wszyscy święci męczennicy, módlcie się za nami. Święty Sylwestrze, módl się za nami. Święty Grzegorzu, módl się za nami. Święty Ambroży, módl się za nami. Święty Augustynie, módl się za nami. Święty Hieronimie, módl się za nami. Święty Marcinie, módl się za nami. Święty Mikołaju, módl się za nami. Wszyscy święci biskupi i wyznawcy, módlcie się za nami. Wszyscy święci doktorowie, módlcie się za nami. Święty Antoni, módl się za nami. Święty Benedykcie, módl się za nami. Święty Bernardzie, módl się za nami. Święty Dominiku, módl się za nami. Święty Franciszku, módl się za nami. Święty Kazimierzu, módl się za nami. Wszyscy święci kapłani i lewici, módlcie się za nami. Wszyscy święci zakonnicy i pustelnicy, módlcie się za nami. Święta Mario Magdaleno, módl się za nami. Święta Agato, módl się za nami. Święta Łucjo, módl się za nami. Święta Agnieszko, módl się za nami. Święta Cecylio, módl się za nami. Święta Katarzyno, módl się za nami. Święta Anastazjo, módl się za nami. Święta Jadwigo, módl się za nami. Wszystkie święte dziewice i wdowy, módlcie się za nami.
Wszyscy święci i święte Boże, przyczyńcie się za nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od zła wszelakiego wybaw nas, Panie. Od grzechu każdego wybaw nas, Panie. Od gniewu Twego wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci wybaw nas, Panie. Od gniewu, nienawiści i wszelkiej złej woli wybaw nas, Panie. Od sideł szatańskich wybaw nas, Panie. Od ducha nieczystości wybaw nas, Panie. Od piorunów i nawałnic wybaw nas, Panie. Od plagi i trzęsienia ziemi wybaw nas, Panie. Od zarazy, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od grożących niebezpieczeństw wybaw nas, Panie. Od śmierci wiecznej wybaw nas, Panie. Przez tajemnicę świętego wcielenia Twego wybaw nas, Panie. Przez przyjście Twoje wybaw nas, Panie. Przez narodzenie Twoje wybaw nas, Panie. Przez chrzest i święty post Twój wybaw nas, Panie. Przez krzyż i mękę Twoją wybaw nas, Panie. Przez śmierć i pogrzeb Twój wybaw nas, Panie. Przez święte zmartwychwstanie Twoje wybaw nas, Panie. Przez cudowne wniebowstąpienie Twoje wybaw nas, Panie. Przez przyjście Ducha Świętego, Pocieszyciela, wybaw nas, Panie. W dzień sądu wybaw nas, Panie. My grzeszni Ciebie prosimy, wybaw nas, Panie. Abyś nam grzechy odpuścić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś karanie od nas oddalić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas do pokuty prawdziwej doprowadzić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś Kościołem Świętym rządzić i zachować go raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś namiestnika apostolskiego i wszystkie duchowne stany w świętej pobożności zachować raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nieprzyjaciół Kościoła Świętego upokorzyć raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Abyś panującym i rządom chrześcijańskim pokój i zgodę prawdziwą dać raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś całej społeczności chrześcijańskiej pokój i jedność darować raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś wszystkim błądzącym do jedności z Kościołem przywrócić i wszystkich niewiernych do światła Ewangelii doprowadzić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas samych w służbie Twej świętej utwierdzić i zachować raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś umysły nasze ku pożądaniu nieba podnieść raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś wszystkim dobrodziejom naszym uczynność ich wiekuistą zapłatą nagrodzić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś dusze nasze, braci, krewnych i dobrodziejów naszych od potępienia wiekuistego uchronić raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś urodzaje ziemskie dać i zachować raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś wszystkim wiernym, zmarłym wiecznym odpoczynek dać raczył, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas wysłuchać raczył, Synu Boży, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.